Jak mam zacząć? Właśnie nie wiem teraz.
Ja pukam, ty mówisz.
Ja. Przy okazji wizyty we Wrocławiu odwiedziliśmy cukiernię NANAN, która była też jeszcze jakiś czas temu w Gdańsku, ale już nie ma, jest tylko we Wrocławiu, więc musimy skorzystać, musieliśmy skorzystać oczywiście, bo jedliśmy i tam nam smakowało. Tutaj są pierwsze dwie monoporcje. Zaraz pokażemy, co mamy dalej. Jest jeszcze makaronik, amatorów jest więcej. Mamy karpatkę, ptysia, tartę z wiśnią miała być. Tutaj jest coś z jabłkiem, karmelem, orzechem. Tutaj jest creme brulee z wanilią. Tutaj mamy jeszcze malinę, to była malina z białą czekoladą, to różowe, nie? A tutaj mamy mango marakuja, także próbujemy. I makaronik z... Z czym on był? Z jakąś czekoladą też. Ale już nie pamiętam z jaką. Dobra, będziemy próbować.
Zobaczysz, jak będzie smakować. Niech idzie.
Powiem tak. Moje ostatnio były pełne, więc nie mam sobie absolutnie nic do zarzucenia. Ma jakąś nutę pomarańczową i kruszy się. Nie jest zły, no ale teraz nie mam wyrzutów sumienia, że mi czasami nie wychodzą.
Ja nie.
Nie chcesz? On taki, mm, jaka czekolada z pomarańczą.
Daj małemu.
Hmm. Może być, ale szału nie ma. Dzielimy na pół. Ja chcę zobaczyć, co jest w środku. E, jak tam próbowałam kiedyś deser z tonką. O, ten tutaj fajnie wygląda, to jest coś czekoladowego. To ten z tonką mi tak przypadł wtedy do gustu, że koniecznie musiałam go odtworzyć u siebie i zrobiłam właśnie taki podobny. I był bardzo dobry, więc jestem teraz ciekawa, jak to tu będzie wyglądać. Tu mamy jakieś spód brownie chyba, coś z czekoladą i z maliną, a ja myślałam, że to jest była czekolada. I co, jak Ci smakuje?
Mm.
To no jest dosyć mocno czekoladowy. W ogóle to brownie. Nie fajne, wilgotne. Mm, ten mus malinowy też jest mocno malinowy. Trochę odchodzi od tego przy krojeniu, ale mm, ten mus malinowy jest dobry.
Mm.
Taki piankowy.
Takie fajne, nie za słodkie, no.
To brownie to też dobrze smakuje. Ja to myślę, że było dobre. Dobra, masz to. Tu mamy monoporcję, to była z białą czekoladą i mango marakuja i mamy nawet taki liścik czekoladowy. Ta polewa lustrzana tu jest tip-top zrobiona. Bardzo mi się podoba.
Mi tak mniej rzekł, bo ja tak tak egzotyczne nie
No to tam też jesteś. Jak wygląda w środku? A tu jest taka podwójna wkładka. I jeszcze jedna, ale fajna. Tu jest mus z zewnątrz, potem jest jedna warstwa, druga warstwa i jeszcze ten, daj telefon. To jest dobre. Mi to smakuje. To jest dobre, nie za słodkie. To jest takie...
Mi brakuje tylko czegoś chrupiącego, bo te warstwy tutaj w środku są dobre. Ja lubię owoce egzotyczne i to i pachnie, i smakuje. Ale tak już pod, podczas jedzenia całości ja już tego piernika nie czuję. Czuję? Mocno? Mm, tu może na środku jakby coś trochę chrupiące, ale albo była może jakaś pralina i zmiękła. Mm, ta owocowa żelka w środku jest dobra. Bardzo mało mówisz jak na takie smakowanie i degustacja.
No bo ja czekam na moje smaki.
Mhm.
A na razie zaczęłaś od tych, co ty chcesz.
No różowe było twoje.
No różowe było dobre. Takie fajne, za słodkie.
No, ja nie jestem fanką czekoladowych rzeczy takich typowo. Było dobre, mi to brownie smakowało. I tam, ten mus malinowy.
No tam, tam to ogólnie ten, a tutaj, no tak wiesz, ja nie lubię takich tych piernikowych i też nie lubię owoców egzotycznych.
Jak może nie lubię to owoców egzotycznych. No ale fajne, ogólnie te mm, tekstury są spoko. Ja już jestem najedzona po tych dwóch kawałkach, nie? Dobra, to teraz będzie coś dla Ciebie, bo ja znowu z tego to tak za bardzo nie chcę. To jest Karpatka. Teraz jeszcze musimy znaleźć, gdzie tu był ten początek. A, dlatego to jest zawinięte, okej. Żeby się rozlało całe. Karpatka, taka wersja spora. Ja próbuję krem. Mm, to jest jakiś owoc.
Hmm. Dobra.
<laughs> Dużo kremu. Krem jest taki, no typowo karpatkowy, taki mm, delikatny, ale nie żaden paczkowany, absolutnie.
Karpatkowy.
Mm. Możesz zjeść, no ciasto parzone i tak.
Dobra, zrobię to tak teraz po rzeźnicku, nie?
Nie moje smaki, ale jeżeli ktoś ogólnie Karpatkę lubi, to myślę, że będzie zadowolony i krem jest naprawdę full.
Mhm.
Ja jestem typ monoporcja. Zdecydowanie, nie takie rzeczy. Twoje smaki?
Mhm.
A ten owoc co tu jest? Malina? Mm, owoc dobry.
I co to jest?
Mm, chyba nie malina, coś innego.
Wiśnia. Wiśnia chyba.
Taka słodka wiśnia, ale dobre, dobre. Owoc dobry.
Taka chrudolina jakby trochę.
Owoc jest e, mm, fajnie do, do tego kremu takiego właśnie, e, takiego delikatnego, to e, dobrze się tutaj kontrastuje, nie?
Według mnie wiśnia.
Nie, nie chcę więcej.
Weź troszeczkę.
Nie, nie chcę. Ja tam mam chęć na inne rzeczy, nie.
No do kamery. Ja cię karmię.
Nie.
Dobry krem, naprawdę.
No do całości pasuje, ale to dla, ja karpatki nie lubię ogólnie.
No ale mogłabyś takie coś też robić.
<laughs> Raz spróbuję, raz zrobię.
No dobre jest. Taki właśnie, ty mówisz, że tak się, że się rozlało, ale takie fajne jest, że nie taki ten zbity. Zobacz, to już jest takie, o, to było ciepło, zimno, ciepło, zimno.
Nie, to nie. To, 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 to bierzemy i zaraz tutaj wyjaśnimy, o co chodzi.
Mi tego nie dawaj, nie?
Tu jest jabłuszko, ale to ciepło, zimno nie ma wpływu w ogóle na to. To jest zamszowane ze zbyt bliskiej odległości i po prostu ten zamsz podczas e, pstrykania się za bardzo roztopił. Tak, to jest normalnie, jak to dotkniesz twarde i to jest zamsz e, samorobny, to nie jest zamsz z puszki, bo gdybym zrobiła takie coś zamszem e, z puszki, to nie byłoby tu nic. E, I też można, o, to po prostu złapać i praktycznie, no oprócz tego, że wgniotłam, to nie zostawia nic. Dlatego zamsz samorobny jest taki dobry.
To to zjedz ty.
Tu mamy taki chrupiący spód, znaczy mam nadzieję, że będzie chrupiący i mus. Co tu jest jeszcze? Tu miał być karmel, jakaś taka wkładka jabłkowa, coś tam z orzechami. No zobaczymy. No, to chrupie. To ma jakieś jakby pszenicę czy ryczek spandowany.
Mhm.
Taka chrupka, trochę z orzechami, czekolada, trochę cynamonu. Ta wkładka jabłkowa jest taka mm, fajna. Jabłkowa. Ten mus, który jest tutaj sam, to taki jest trochę, trochę nijaki. Jakby nic nie czuć z niego. Ale sama ta wkładka jabłkowa jest spoko. I tak szczerze mówiąc liczyłam, że trochę więcej będzie tego karmelu, a tu jest bardzo malutko. Tu jest kolejna monoporcja i to było creme brûlée i coś tam, coś tam. Zaraz zobaczymy.
Mhm.
Masz tak?
Nie mniejszy kawałek?
No właśnie ja nie wiem, czy to nie jest czasami z karmelem też?
No chyba miało być.
No, wygląda ładnie. O, to będzie słodkie. Jest jakaś wkładka. Mm. Mm. Tu są chrupiące kuleczki z Monalizy i one dalej, dalej chrupią, więc fajnie. To jest mój smak. Mój smak, totalnie.
Mój nie.
Nie mam żadnych zastrzeżeń. Kulki dalej chrupią. Czekoladka. I ta polewa, naprawdę polewa lustrzana powoduje, że to jest jeszcze słodsze, a sam sobie deser jest słodki, ale wygląda ładnie. Jest dobre, tym karmelem też jest dobre. Mi smakuje. I biszkopcik. I coś jeszcze tu jest?
Muszę popić.
Fajne, to mi się podoba. Z tych wszystkich, które jedliśmy dotychczas, powiedziałabym, że to jest najlepsze. Na drugim miejscu by była ta malina.
No ja mam inne zdanie na przykład. To zależy trochę od gustów
No zobaczymy za chwilę jeszcze.
i kubków smakowych.
Mhm. Jeszcze dwa desery przed nami. Mm.
Czy on chrupie? Się pytam.
Zaraz zobaczymy.
Co to za pałeczki?
To jest czekolada. U góry jest pistacja. No chyba pęknę, nie? Ja będę już chciała tylko posmakować. Ale ptysie z kruszonką to jest w moim sercu jest osobne miejsce na ptysie z kruszonką. O Jezu, o ja.
No daj mi ten większy.
No dam ci. Choćbym miała pęknąć, to zjem. Ptysie to są ptysie. W środku mamy krem chyba pistacjowy? Budyniowy pistacjowy?
To są orzechy?
No pistacja, ale dobre. Krem jest dobry. W środku jest jeszcze coś tam owocowego. Mm. Tak, to się.
Mm. Dobra, jakbym miała teraz powiedzieć, to ptyś. Ptyś, a potem ten creme brulee. I potem malina.
No przecież jest okej.
No, dobra. Nie, nie ma się do czego przyczepić. Jest bardzo dużo kremu. Pęknę. Ale to jest dobre.
Mi najlepiej, szczerze mówiąc, i tak smakowała ta karpatka. Naprawdę. Karpatka, potem ptyś. I myślę, że następnym będzie ta, ta tarta pewnie jednak. Tak zasłodzony.
Ja ogólnie też.
Jak?
Dawno nie zjadłam tylu słodyczy naraz.
Trochę mnie mdli.
No, mnie też. Może tą tartę zostawimy sobie do jutro.
Nie, dawaj.
Chyba weź.
<laughs> Daj to i miejmy to z głowy.
No było za dużo. Ostatnia tarta. Tu jest tarta z wiśnią. Jakieś takie ciasto zapiekane w środku. Ja myślę, że będzie jakiś krem czy coś. Próbujemy. Ja już nie mam siły, szczerze mówiąc. Ale ostatni kęsek. I teraz żałuję.
Właśnie wolno.
Że?
No bo jest dobra, ale już nie mam siły, żeby jeść.
No.
Ale jest pyszne.
To daj Marcelowi on chciał.
Takie fajne, miękkie w środku, nie jest taka krucha wcale. Ma już kruszonkę na górze, właśnie wiśnie. Jak takie tradycyjne, takie swojskie ciasto, nie?
Mm, bardzo dobre.
Bardzo dobre. To jest takie swojskie tradycyjne ciasto w wersji mini. I co? Jakbyś miał teraz po zjedzeniu tych wszystkich deserów powiedzieć, który naj, naj?
No chyba najlepsza jest ta tarta. Jednak. Potem Karpatka. Potem ten ptyś. A reszta to jakby no nie jest do końca mój gust, więc no nie będę na siłę.
No dobra, to powiedzmy ja też wybiorę trzy najbardziej. Dla mnie ten ptyś i ta monoporcja creme brulee. I co jeszcze mówiłam? I później ta malinowa.
Coś jeszcze?
Reszta była ogólnie ok, ale nie żeby jakoś tak strasznie szałowo, ale generalnie tam mają dobre desery, więc jeżeli na przykład jesteście z Wrocławia albo wybieracie się do Wrocławia, to na monoporcję czy jakieś inne desery jak najbardziej możecie przyjechać, polecamy. Ceny są takie powiedzmy jak wszędzie w mieście, tak bym powiedziała. Są też droższe cukiernie, więc myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Makaronik był za osiem, a reszta to tak była od dwudziestu w górę, od między, między dwadzieścia a trzydzieści złotych, czyli takie powiedzmy normalne ceny, jeżeli chodzi właśnie o tego typu desery.
dwadzieścia parę wszystko, no.
Wybieramy się jeszcze w jedno miejsce, więc jeżeli Wam się spodoba, to kliknijcie serduszko, dajcie komentarz, to zrobimy też film z drugiej cukierni i degustację, co też tam fajnego kupiliśmy. Podobało Ci się? Bardzo, mina jest bardzo przekonująca. Dobra. Dziękujemy i życzymy wszystkiego smacznego. Pa!